Dziękować Państwu młodym, Monika i Piotrze, życzę Wam raz jeszcze wszystkiego co najlepsze. Już wiecie, co Wam szeptałam na ucho i czego Wam życzę. Rodzicom bardzo dziękuję za gościnę. Wszystkim Państwu życzę wszystkiego co najlepsze, przede wszystkim udanej zabawy. No i wznoszę 100 lat za naszą młodą parę. 3, 4.